Modelarskie Kowadło, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku prac nad Jeepem z Akademii w wersji cywilnej. No jak widzicie, moja główka czasem ma dziwne pomysły. No i takim dziwnym pomysłem jest stworzenie jednak dioramy z udziałem tego Jeepa, no bo ponieważ tak sam z siebie to wygląda, no trochę pusto, że tak to ujmę. E, w każdym bądź razie ktoś może kojarzyć tą oto podstawkę. Tak, w zeszłym roku była to baza do wykonania dioramy, bodajże się Fallout nazywała. Diorama zdobyła trzecie miejsce, ale że jakoś nie spełniała moich oczekiwań estetycznych, no to żem wszystko, co na niej było, wywalił. Ale bazę tak na wszelki wypadek zostawiłem. E, samochodzik nie jest jeszcze wklejony, mm, ponieważ jeszcze muszę spozycjonować go z żołnierzem. W każdym razie tu będą owce, które już do mnie idą. E, Trawa to jest mój ulubiony produkt w tym temacie. A K osiemdziesiąt dwa dwadzieścia jeden Grass Flock Early Fall. Jest tego naprawdę dużo. E, wykorzystałem już praktycznie chyba wszystkie możliwe dodatkowe beczki z zestawu Akademii. E, te tutaj malowałem kolorem A K S, e, nie mam jej teraz farbki, dzisiaj wrzuciłem przy sobie S T C, e, mm, Olive, Olive Drab, czyli oliwkowy drab dla pojazdów brytyjskich i zaprzyjaźnionych, że tak powiem, z okresu drugiej wojny światowej. No i odpowiednio przybrudziłem. E, widoczne są jeszcze doszły dwa kanistry tutaj. One są standardowo, jak dla mnie, malowane kolorem A K sto czternaście dwanaście Medium Green. A i owszem. No a niebieska beczka hmm, na wodę i kanister hmm, też na wodę. A K sto jedenaście osiemdziesiąt pięć Star Blue. No i tego też prawdopodobnie użyję do pomalowania hełma żołnierza, który przyjdzie też bodajże jutro. No i jeszcze jest taka malutka, e, tutaj skrzyneczka A K sto trzynaście pięćdziesiąt jeden Wood Base, po prostu dzięki temu no wygląda trochę bardziej tak dociążony ten pojazd, nieprawdaż? No i tu teraz możemy sobie jeszcze spojrzeć, tutaj dałem trochę trawy również. Mm, Kierowca będzie stał tutaj, będzie miał jedną uniesioną rękę wściekły na owce i będzie też trzymał broń, no bo wiadomo, to jest dziki teren, no to taką broń chociażby na kojoty czy coś takiego, wilki, yy, będzie potrzebne. Tak uważam. No w momencie, kiedy dojdą te elementy, yy, no to wtedy yy, może zrobię jeszcze jeden filmik poglądowy. Yy, chyba tą pracę w którymś konkursie w tym roku jeszcze wystawię, nie wiem, zobaczę.
No i z mojej strony to wszystko. Nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału, was wszystkich do dawania lajków, komentarzy. Najbardziej dziękuję wam za merytoryczne komentarze. Ktoś mi dał fajny komentarz do inboxu z Zvezdy, gdzie okazało, wyszła trochę moja niewiedza, źle określiłem karabin. Dzięki za takie fajne komentarze, naprawdę dziękuję, a osoby, które dają komentarze, przepraszam, z dupy i nie na miejscu, po prostu blokuję na moim kanale. Zwłaszcza osoby, które nie mają nic, nic do dodania. Ale nie o tym. A i oczywiście jeszcze zapraszam na moje pozostałe media społecznościowe, czyli Facebook, TikTok, TikTok i Instagram. Tam są głównie zdjęcia i czasami odnośniki, znaczy nie czasami, w dużej mierze odnośniki albo do tego kanału, albo do Blogspota, na którym są opisane wszystkie, wszystkie budowe, budowy z użyciem farbek po kolei, jak to robiłem. Ja pozdrawiam, dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.